Witam serdecznie, nazywam się Bożena Kuśmierczyk-Przystupa. To miejsce to jest gościniec pod Dębem, położone w miejscowości Wilimy nad przepięknym jeziorem Dadaj.
Jaki był początek tego miejsca? Od kiedy je prowadzisz i jakie były kolejne etapy rozwoju?
W dwa tysiące szóstym kupiliśmy sobie tutaj domek na weekendy. Był tylko jeden i z dwa tysiące ósmym powstała agroturystyka pięć pokoi i tak później dążyliśmy pod klientów. Klienci nam tak naprawdę, y, mówili, czego potrzebują i tak wzrastaliśmy. Pobudowaliśmy pokoje następne, pobudowaliśmy restaurację, która się tutaj znajduje. Następnie salę, y, przebudowaliśmy. Konstrukcja jest ze starej stodoły, a zrobiliśmy ją na salę taką biesiadną. Następnie znowu dobudowaliśmy pokoje, później kupiliśmy, y, plażę. Na chwilę obecną są tam domki, jest wypożyczalnia sprzętu, y, wodnego, łódki, kajaczki, rowerki, deski, supy. Później powstał sklep i pole namiotowe, pole kamperowe. Jest także staw dla wędkarzy z, z rybkami. No i teraz nasz nowy nabytek. Są to gabinety, y, odnowy takiej, gdzie chcemy wspomóc, y, ciało, umysł i duszę. Miejsce to prowadzę z moim mężem Krzysztofem, cudowną istotą, jak również z trójką moich dzieci.
I wspomaga cię jeszcze teściowa.
Tak, wspomaga nas właśnie teściowa, cudowna, kochająca, przepiękna istota.
Pozdrawiamy serdecznie teściową. Powiedz mi, ile w takim razie tutaj jest miejsc noclegowych? Łącznie z domkami, pokojami.
Bazę mamy na sto sześćdziesiąt miejsc noclegowych, salę, y, mamy na dwieście osób.
Serwujecie również posiłki. Jakiego rodzaju jest to kuchnia?
Jest to kuchnia polska, jak również kuchnia wegetariańska, wegańska i na diety typu celiakia, bez glutenu.
Z tego, co powiedziałaś, gabinety odnowy biologicznej dopiero wystartują. Jak, z jakiego rodzaju zabiegów będzie można skorzystać?
Tak, są to zabiegi, y, typu na ciało, różne rodzaje masażu, zabiegi na ciało typu, y, jakieś blizny, oparzenia, y, zwisy skórne, y, odchudzanie.
Hmm?
Dru-, też mamy wodoroterapię, tlenoterapię, jak również zabiegi na twarz, y, typu przebarwienia, typu trądziki.
Również mamy zabiegi energetyczne, szukanie przyczyny choroby, czyli zabiegi na biopolu. I też mamy sprzęty z medycyny kwantowej. Jest to teraz nowość, która wchodzi w polski rynek. Połączenie trzech technik, teleherce, podczerwień i kryształy.
Czyli mamy terapię kwantową, mamy biorezonans, mamy kapsułę.
Kapsułę floatingową, tak, również.
Widziałam tam również bardzo ciekawe miejsce relaksu dla dzieci. Czy coś nam o tym powiesz?
Jest to sala zabaw dla dzieci, gdzie są gry i zabawy, pluszaki, biblioteka, jak również mamy bibliotekę dla dorosłych.
I mniej więcej ile książek jest na stanie?
Bardzo dużo książek jest.
A gdzie w tym momencie jesteśmy?
W tym momencie znajdujemy się na dziedzińcu przed restauracją. Jest to nasze centrum sercowe, jakbym to powiedziała. Bardzo lubimy tutaj przebywać, bo jest bardzo dobra energia. Są też drzewa, które dają nam tą moc i siłę. No i jest przepięknie.
No miejsce rzeczywiście niezwykłe, wykorzystane w każdym centymetrze. Kto był wykonawcą i czyje pomysły były na zagospodarowanie każdego zakątka.
Pomysły są moje i Krzysztofa, wspólnie tworzymy. Za część taką techniczną odpowiada mój mąż, czyli wszystkie projekty budynków, wnętrz projektuje mój mąż. Natomiast te wszystkie takie dekoracje, kuchni, asortyment w kuchni, dania są projekcją moją. Wszystko robimy ręcznie, na przykład pierogi różnego rodzaju, kartacze, zupki wegetariańskie i mięsne. Drugie dania też są mięsne, jest rybka, no i są też dla kuchni tej wegetariańskiej, czyli z samych roślin potrawy przyrządzane. Mamy również żywą wodę wodorową, wodę orgonową, więc możemy wspomóc tak naprawdę każde ciało.
Zaraz zaprosimy Państwa na podróż po tym niezwykłym obiekcie. Ja pragnę dodać, że również są tu koty dla zwolenników zwierząt. Także kotki są dwa, tak?
Tak, dwa kotki, łatka i czarna, tak nazwane przez moje dzieci.
Które towarzyszą gościom, są bardzo sympatyczne. W takim razie zapraszamy Państwa na wspólną podróż.
Zapraszam, kochani.
Kto jest pomysłodawcą wszystkich dekoracji? Bo dekoracji jest mnóstwo. Każdy właściwie centymetr tutaj ogrodu jest wykorzystany.
To są moje wizje.
Mhm. Piękne wizje. Mamy oczko wodne.
Czy ono jest w jakiś sposób zarybione? Nie.
Nie, nie, na tą chwilę nie ma.
Mhm.
Możemy wędkować, mamy staw, do którego zaraz zaprosimy, są ryby, też y, stoiska wędkarskie, gdzie można rodzinnie łowić, uczyć się i poznawać przyrodę.
Mhm.
Tutaj jest kącik, y, który chcę zrobić, kącik miłości w kolorach czerwieni i różu. Obecnie jest to plan do realizacji, który niebawem zrealizujemy.
Mhm.
I pokażemy Państwu, jak będzie to się działo.
Piękne miejsce, zwłaszcza wieczorem oświetlone. Mamy też możliwość rekreacji.
Uziemianie rosą i też piękne tutaj są wschody słońca.
Mhm.
Małe imprezki, ale tu bym chciała w ogóle taki relaksik. Pufy, żeby były, żeby bujawki, takie boho. I to jest, wiesz co, złota woda, ona nie jest brudna, tylko złota. I strumień y, źródła idzie do wyspy i zasila tutaj y, tą. To jest właśnie ta moje miejsce mocy. Energia to jest taki, wiesz, chill out. Sauna sucha, tak. I tu jest Bali, właśnie przyjadą, będą to montować. Taka, zobacz, o. Tu jacuzzi, takie już. I tutaj, wiesz, będzie jeszcze ganbaniok, sauna. Później będzie grota solna. Cały czas będziemy tutaj dostawiać. Tu będą tarasiki drewniane z leżaczkami i takie miejsca dwumetrowe, łowiskowe dla, do nauki. Na przykład ojciec z synem, czy zawody jakieś, żeby dzieci się uczyły poznawać ryby, wiesz, i wędkowania. Tak, a w ogóle na wyspie bym chciała zrobić drzewo po środku i takie kółko, a od tego kółka trójkąty odchodzące i do medytacji, żeby było mostek drewniany.
Bo na tych, wiesz, tu będą dwumetrowe takie, to też będzie można medytować. A jak nie na medytację, to wtedy wędkarskie, że będą połączone. Kupiliśmy w dwa tysiące szóstym i był tylko ten czerwony, tej ziemi nie mieliśmy. W dwa tysiące ósmym powstała firma Agroturystyka pięć pokoi. W dwa tysiące dwudziestym, kiedy baliśmy się, że tam nie będzie obłożenia, bo ludzie będą chcieli wolnej przestrzeni, powstały domki. W czerwcu już jest wszystko ogarnięte, a ten maj to jeszcze taki, że szykujemy, nie? Robimy o, molo nasze jedno, nasz sprzęt, już część pływa. Tu widzisz, wypożyczalnia do zrobienia, tu drugie molo. No wiesz, teraz zrobimy taką marinę, bo na nowe złożyliśmy, czekamy na dokumenty i będziemy nowe robić. Podejrzewam, że w tym roku już nie zdążymy, ale na przyszły rok już będzie ładne. Będzie kąpielisko oddzielnie i większe. I wiesz, i plażę robię całą błękitno-białą.
No, jakie są odczucia?
No ja mam, wiesz co, ja mam energetykę, czuję bardzo mocną.
Mhm.
Dłonie szczególnie.
No ale dla mnie na przykład było ciekawe, że jeden, jeden chwyt odbiera się jako zwykły dotyk, delikatniejszy, inny mocniejszy, a inne chwyty były jako takie już konkretne impulsy, tak?
Dokładnie. Bo to właśnie o to chodzi, co w twojej głowie, co w twoim mózgu właśnie tam się dzieje, nie?
Drgania. Mhm.
I czego tam ciało potrzebuje, bo ciało nam zawsze mówi, czego chce tak naprawdę, nie? A my myśląc, blokujemy to.
Podoba mi się w ogóle mój najładny, no, najlepszy biel i niebieski to moje kolory całego życia. Wiesz, kajaczki tu tak o, zrobiliśmy w tamtym roku, wiesz, tą, tego Holendra, tarasik i do przyczep jeszcze takie ten. To porobiliśmy w tamtym roku, w tym roku więcej będziemy tego robić też. Takie domki, posadziliśmy drzewa. Mówię, czwarty rok, a była tylko piach i ziemia, nic nie było. Widzisz, tą wiatę dokończymy, tam chcę wypożyczalnię rowerów zrobić. I teraz y, będę to realizowała. Przed kowidem, to dwa lata wcześniej trzeba było za u nas nocleg, a COVID nas wywrócił. Tu bym chciała duży grill i tak czwartki jedna muzyka gra, w piątki inna muzyka, w soboty inna i w niedzielę inna, ale taka tylko do dwudziestej drugiej. Żeby dwudziesta druga cisza. I grillować i żeby się niosło to. Widzisz, tu jeszcze też ławeczek brakuje, ale małymi kroczkami. Wiesz, też, też chcę sklep poszerzyć o gastronomię większą. Wiesz, tam są gastronomii trochę, lody, chemia, spożywka, wędkarskie, zabawki, wszystkiego po trochu. Taki mały sklepik. Tu łazienki mamy pod mo-, po, pole namiotowe, czyli damska i męska, umywalki i z tyłu są natryski. Jest praleczka, prysznice, no. A tu chcę, wiesz, plac zabaw dla dzieciaków zrobić. Takie miejsce duże tu, a tu jeszcze jakieś takie, wiesz, zjeżdżalnię jakąś, coś tam, na drzewach jakiś domek, żeby to wykorzystać, tą przestrzeń. Tu mają jakby piorą sobie sznurki. I tu pole namiotowe, pole kamperowe. Teraz, wiesz, trzeba bujawki wyciągać, hamaki, wszystko rozwieszać, bo na plaży full hamaków jeszcze jest. Bocianie gniazda są. Wszystko pochowane mamy, już pomału będziemy, wiesz, wyciągać i robić, nie? Tylko z tych listy to masz pilniejsze i pilniejsze. I mało ludzi do pracy szukamy cały czas, nie?
A jak to w ogóle u ciebie się zaczęło? Kiedy zaczęłaś odczuwać energię?
Taki szok doznałam z dwa lata temu, w kwietniu, gdzie pojechałam na szkolenie z medycyny ludowej i tam wtedy dwa dni mnie tak telepało, oczyszczaliśmy się jajkiem. Wtedy wszystko po prostu, nie wiedziałam, że to jest właśnie energia taka, wystraszyłam się i właśnie Ela Starko mówi, że to jest energia i żeby nauczyć się z nią pracować.
Nagrałeś?
A, ale to ja.
O, ale ciepła. Ludzkość się rodzi tak. Ze stawu, z bagier wyszedł. No aman.
Gościniec pod dębem, Wilimach stoi nad Dadajem, pięknie się rozwija. Noclegów sto sześćdziesiąt, każdy znajdzie tu coś dla siebie w żeglarskim raju, gdzie serce bije żywo. Piękne przestrzenie, lasy i stawy, a jezioro błyszczy, odbija sny nasze. To biznes rodzinny, z miłością i wprawą, gdzie regeneracja ciała i duszy to hasło. Gabinety odnowy, cisza i spokój dla ciała, umysłu, duszy, oddech nowy, dobrej energii pełen każdy zakątek dąb daje siłę jak w starym poemacie.